Udane, to prawda, ale nie ma co ukrywać, zawsze, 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 zawsze chcemy zrobić troszeczkę lepiej. Ta pierwsza połowa um, ciężko, ciężko nam było stworzyć sobie, znaczy może nie stworzyć sytuacji, ale gdzieś je sfinalizować. E, e, trochę brakowało, wydaje się, tej mobilności, tego ruchu, e, ale druga połowa już <clears throat> całkiem inna. Myślę, że Rumunki też e, troszkę opadły z sił, więc to nam ułatwiło e, troszeczkę pracy, ale na pewno też zmiany e, zrobiły swoje, e, co cieszy, bo, bo wydaje mi się, że tak właśnie powinno być, także e, trzy zero, kończymy to zgrupowanie w fajnych nastrojach. E, teraz chwila odpoczynku i później ruszamy w Arłamowie.
Trochę zmian, ale Paulina Tomasiak na duży plus, naprawdę wchodzi z butami do tej kadry.
No zgadza się, zgadza się. Myślę, że um, znaczy to na pewno cieszy, to na pewno cieszy. Młoda zawodniczka e, udowodniła, że, że grać w piłkę potrafi i fajnie, bo to taki dodatkowy impuls na pewno dla naszej e, reprezentacji. E, życzę jej na pewno e, dobrych występów e, w przyszłości. Na pewno będziemy na nią mocno, mocno liczyć, ale, ale myślę, że e, generalnie cały zespół e, musi teraz zadbać o to, żeby przede wszystkim być zdrowe, wypoczęte i, i tak jak wspomniałam w Arłamowie, <clears throat> e, trzeba zrobić wszystko, żeby dobrze przygotować się do mistrzostw.
Kolejny rekord frekwencji na meczu kadry kobiet, ponad dziesięć tysięcy. To jest coś niesamowitego, taki obrazek, prawda?
E, to prawda, to prawda. Nawet tak e, zastanawialiśmy się, słyszeliśmy, że, że tam chyba ponad przed meczem dziewięć tysięcy biletów zostało e, sprzedanych. Po cichu liczyliśmy na ten rekord. E, jak widać, Gdańsk robi super, super robotę, jeżeli chodzi o promocję kobiecej piłki. E, dobrze nam się tutaj e, trenuje, dobrze nam się tutaj w ogóle przyjeżdża na zgrupowanie, także e, no, no, no to bardzo cieszy, bardzo cieszy.
I to chyba ważne, że udało się zagrać na zero z tyłu w dwóch meczach.
To na pewno, e, szczególnie cieszy to mnie, <laughs> e, ale, ale myślę, że, że pojawiło się trochę, trochę problemów, jeżeli chodzi o obronę. Też e, sama mogłam w niektórych sytuacjach się lepiej troszeczkę zachować, ale, ale tak jak pan powiedział, cieszy to na pewno na, na zero z tyłu. Mamy jeszcze czas, żeby się przygotować, ale, ale teraz jeszcze chwila odpoczynku.
Paulina, jeszcze zapytam Cię o rzut karny, bo Ty słyniesz z tego, że podchodzisz do tych jedenastek i oddałaś piłkę Paulinie. To było takie trochę ustalenie, czy jak to wyglądało?
Znaczy to, to, była, to była moja decyzja, ale uważam, że, że w stu procentach należało się Paulinie, żeby, żeby tą jedenastkę e, wykonała. To była jej sytuacja, po której e, ten, ten rzut karny został sprokurowany, także e, chciałam po prostu, żeby Paulina wykonała rzut karny.
I jeszcze zapytam Cię o powrót do elity, no bo w takim stylu pokazujecie tym najsilniejszym reprezentacjom, że wracacie mocniejsze.
E, to prawda, to prawda i myślę, że wszystkie się cieszymy, że, e, że wracamy do tej dywizji A. E, chcemy grać z lepszymi e, reprezentacjami, tylko w ten sposób tak naprawdę możemy e, uczyć się i też e, udowadniać, że, że jesteśmy w stanie nawiązać rywalizację z dużo wyżej notowanymi e, zespołami, e, ale to zawsze trzeba udowadniać na boisku, także e, o dywizji A pewnie jeszcze będziemy mieli czas porozmawiać, a, a teraz mówię, chwila odpoczynku i, i później Mistrzostwa Europy.
Paulina, właśnie za ponad miesiąc Mistrzostwa Europy w Szwajcarii. Powiedz, na pewno już myślicie, inne zespoły będą postrzegały reprezentację Polski już jako zupełnie inny zespół, prawda? Jesteście mocniejszy mentalnie, to wiadomo, grupa silna, Niemki, Szwedki, Dunki, ale na pewno z naszą reprezentacją trzeba się liczyć.
E, To się okaże, to się okaże, co tak naprawdę myślę, że ich postawa będzie nam też dużo mówiła, w jaki sposób one podejdą do naszych meczy. My na pewno e, chcemy wykorzystać to jako przewagę, to, że być może będą do nas podchodziły jako do zespołów dużo słabszych, to, to nam pomoże troszeczkę z być może większym spokojem wejść w mecz, nie czuć tej presji albo czuć ją dużo, odczuwać ją dużo mniej. Chciałabym, żebyśmy w ten sposób do tego podeszły, żebyśmy traktowały to bardziej jako atut, jako możliwość pokazania się z fajnej strony i pokazania też ludziom, że, że polska piłka ma się dobrze.
A jaki ty sobie postawiłaś cel przed tym Euro indywidualnie?
No na pewno w jak największym stopniu pomóc drużynie. Chciałabym przede wszystkim po prostu grać skutecznie na tyle, ile będę mogła, tyle z siebie dam, ale to, to mówię, to zawsze boisko weryfikuje, więc chcę się po prostu dobrze w spokoju przygotować do, do tych meczy i, i, i później pomóc, pomóc drużynie na boisku.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, powodzenia.
Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję.